Dzisiaj, trenerze, zobaczyliśmy zupełnie inne spotkanie niż to w niedzielę. 8 bramek, ale niestety 8 bramkami przegrywamy.
Tak, i to jest bardzo smutne i denerwujące i naprawdę dołujące, że potrafimy jeden mecz zagrać wyśmienicie, za kilka dni gramy tragiczną piłkę ręczną.
Z czego to może wynikać?
No, ja już kiedyś się wypowiedziałem, że prawdopodobnie z niedojrzałości też zawodników naszych, mimo ich wieku, ja mówię o niedojrzałości sportowej. Również może to wynikać z tego, że poprzedni mecz Górnik się oszczędzał, miał w zapasie 13 bramek, nie walczył całego spotkania. Gromyko w ogóle nie wszedł w tamtym meczu, Jurasik grał z 10 minut. To myślę, że trochę mniej czuli w nogach tamten mecz.
Sporo u nas dzisiaj niewykorzystanych sytuacji, przestrzelonych rzutów, to taka nasza trochę pięta achillesowa.
No w tym meczu tak, to myślę, że to zdecydowało, bo mieliśmy pozycję, mieliśmy kontrataki w przewadze i traciliśmy piłkę, oddawaliśmy piłkę przeciwnikowi, który zdobywał bramki z bardzo łatwych sytuacji. Potem nie radziliśmy sobie w obronie. Poza tym trochę dopisywało szczęście tam Górnikowi. Nie wiem, z czego to wynika. Tak jak powiedziałem, no, niedojrzałość i myślę, że jednak Górnik dzisiaj wystąpi w tym pełnym składzie, nie oszczędzał się.
Wiemy już, że w Final Four nie zagramy, dwa mecze jeszcze przed nami. No, żeby skończyć ten sezon na miejscu siódmym, musimy zagrać zupełnie inaczej z Zagłębiem Lubin.
No tak, już musimy zacząć myśleć za chwilę o tych następnych dwóch spotkaniach. Na razie jesteśmy w czarnej dziurze, no trudno w tej chwili mówić o jakimś optymizmie, myśleć o optymizmie i o sukcesie w najbliższym meczu, to jest za 2 dni przecież, no ale myślę, że minie parę godzin, że sprężymy się i podejdziemy do meczu z Lubinem z wiarą i z chęcią zwyciężania.